Cześć, witam Was serdecznie szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli w ostatni poniedziałek, niecały tydzień temu, wydarzyła się rzecz bardzo przykra. Wielka tragedia się wydarzyła w Turcji i w Syrii, bo też trzeba podkreślić, że też w Syrii, tam gdzie teraz widzicie na tym zdjęciu, to jest teren, który był objęty tym trzęsieniem ziemi. Pierwsze, co przykuło moją uwagę, to zamilczanie tego tematu. Oczywiście jakieś tam media coś pisały, ale tak jakby nic się nie stało wielkiego. Tak jakby jakieś tam trzęsienie ziemi, jakieś tam państwo nawiedziło. Zobaczcie, za naszą wschodnią granicą jest bardzo dużo medialnej burzy, a tam praktycznie nic. Jeśli chodzi o pomoc humanitarną, też praktycznie nie ma. Jest bardzo mała. Tak jakby były państwa na naszej planecie, na naszej ziemi, które są lepsze i takie, które są gorsze. Państwa, które są wygodne, otrzymają coś, państwa, które są niewygodne, nic nie otrzymają. A według mnie to wydarzenie, ta tragedia ludzka, ludzka, dla ludzi ludzka, nie polityczna, jest o wiele gorsza. Wiecie, tragedii nie da się porównać, jak ktoś traci dom, no to jeden traci dom i drugi, ale tragiczniejsza w skutkach, bo w jeden dzień, do tej pory już dziś, życie oficjalnie straciło prawie trzydzieści tysięcy ludzi, a nieoficjalnie nawet do stu tysięcy może wynieść zwykłych ludzi. Z tego kraju tutaj wschodniego, za naszą wschodnią granicą, najmłodsi kobiety, oni wszystkie wyjechały, uciekły. Tam niestety ci ludzie są zostawieni na pastwę niemalże losu. Świat o nich nie pamięta. Wysyłałem jakieś pomocy, okej, wiecie, to jest tak nagłaśniane, żeby powiedzieć po prostu, no żeby o tym mówić, ale nie ma wielkiej, takiej wielkiej nawałnicy. Zauważyliście to. Ktoś o tym pisze, ale pisze tyle, ile powinien pisać. Nie za dużo. Tak, żeby za dużo tego nie było, żeby ludzie wiedzieli, że coś się wydarzyło. Natomiast, no żeby też nie wiedzieli za dużo, bo też są ważniejsze sprawy. Za naszą wschodnią granicą przecież dzieją się takie rzeczy, że to jest ważniejsze, żeby o tym mówić cały czas. W tym Davos, tam w przyszłym już poruszcie ten temat. Może wy zrobicie jakąś konferencję, ludziom trzeba pomagać. Miliony, miliony Turków, Syryjczyków nie mają dachu nad głową. Dachu nad głową. I wiecie, z punktu widzenia takiego zwykłego ludzkiego, to moglibyśmy sobie pomyśleć, no tak, no trzęsienie ziemi są i może było zwykłe, wiecie, ja nie jestem ekspertem, mnie tam nie było, ale czy jest to możliwe, że ktoś przyłożył rękę do tego? Myślę, że przy obecnej technologii, bardzo zaawansowanej, nie wykluczam tego. Myślę, że jest to możliwe. Nie takie rzeczy już się działy, więc przypuszczam, że można to wziąć pod uwagę. Natomiast pewności nie ma. Być może było to coś naturalnego i myślę, że jest na to szansa. Ale może tak nie było. Ja nie jestem ekspertem, ja też się nie chcę wypowiadać, ja tylko biorę w każdej sytuacji życiowej, gdziekolwiek, zawsze biorę dwie, dwie możliwości.
Dwie skrajne możliwości. To jest fajne, to jest przydatne w życiu, więc jeśli ja się o czymś dowiaduję, to zawsze sobie kalkuluję w głowie, o kurczę, no może było inaczej. No wiecie, no już takie przypadki się działy na naszej planecie, że można by gdybać. I może to było coś naturalnego, to co się dzieje od, od zawsze, no trzęsienia ziemi się działy, dzieją i będą działy. Ale jeśli to było coś innego, no to już jest inna strona medalu. A mogło tak być. Jak wiemy, no Turcja nie jest jakimś takim lubianym państwem. No wręcz przeciwnie. Bo ani to w NATO nie jest lubiana, ani na arenie międzynarodowej teraz w obliczu tych działań wschodnich też nie jest lubiana. No Turcja jest taka suwerenna, tak dba o swój kraj, dba o tych swoich ludzi, ma ich bardzo dużo. Jakoś tak patriotycznie podchodzi. Ja już abstrahuję od tego, co robili Ormianom, bo to było bardzo, bardzo przykre i to jest okropne, ale ja mówię o tym, co się dzieje dzisiaj, nie? Tam z Kurdami też źle ich traktują. Ja mówię o tej sytuacji geopolitycznej, że Turcji praktycznie no nie można polubić, bo to nie jest ten kraj, który jest wygodny, który jest fajny, więc Turcję nie lubimy, no Turcja nie jest fajna, Turcja jest B. I teraz tak, moi drodzy, są fakty, jest kilka takich ważnych faktów, na przykład BRICS. BRICS, jak podaje Wikipedia, żeby nie być też gołosłownym jakimś foliarzem tak zwanym, no to zacytuję wam: BRICS, określenie grupy państw rozwijających się Brazylii, Rosji, Indii, Chin oraz od dwa tysiące jedenastego roku R P A. trzynastego kwietnia dwa tysiące jedenastego wraz z przyjęciem do grupy R P A zmianie uległa nazwa BRIC poprzez dodanie litery S. Kraje BRICS nie tworzą sojuszu politycznego jak na przykład Unia Europejska, ani formalnego stowarzyszenia handlu. Cele krajów zrzeszonych to stworzenie nowego systemu walutowego. Słuchajcie uważnie. Nowy system walutowy. Kto na tym najbardziej traci? Zwiększenie roli państw rozwijających się w światowych instytucjach walutowych. Zreformowanie O N Z. Czy Turcja należy do BRICS? Nie. Na dzień dzisiejszy do BRICS nie należy. No nawet nie ma tej literki T. Ale chce należeć. Pojawił się taki artykuł w dwa tysiące osiemnastym roku, trzydziestego lipca na portalu forsal kropka p l. BRICS powiększy się o kolejne państwo. Erdogan chce przyjęcia Turcji. Prezydent Turcji Recep Erdogan wezwał przywódców państw BRICS, Brazylię, Rosję, Indię, Chiny i R P A, aby przyjęli jego kraj do tego bloku. Powiedziałem, że jeśli przyjmiecie nas, to blok będzie się nazywał BRICS, przekazał dziennikarzom w piątek Erdogan podczas swojej podróży do południowej Afryki. Moi drodzy, jak sobie teraz to wszystko przeanalizujemy, sytuacja ze Szwecją. Co się dzieje w Szwecji? No, Turcja nie wyraziła zgody na to, żeby tam Finlandia, Szwecja, później chyba na Szwecję się zgodziła, tam później coś palili w, w Szwecji. Ogólnie rzecz biorąc, ujmując, no to sytuacja nie jest fajna, jest dosyć napięta. Turcji teraz raczej nikt nie lubi z tych, z tych przywódców, tak się odsuwają. Poza tym on ma inne zdanie na sytuację za naszą wschodnią granicą. Ostatnio, kilka dni przed szóstego lutego, jeden z polityków tureckich bardzo źle się wypo-, bardzo źle, bardzo negatywnie wypowiadał się na temat ambasadora Stanów Zjednoczonych w Turcji, w Ankarze, w stolicy. No? Jakby tak to wszystko zliczyć, zmontować w całość i wyszłoby państwo, które jest tak kurczę niewygodne wszystkim, że trzeba by tam coś tam zrobić. No i później mamy to, co mamy. Być może to tylko zbieg okoliczności. No i może tak jest. Może tak jest po prostu. Ziemia się zatrzęsła, nie ma co tutaj szerzyć jakichś teorii spiskowych, że tam coś tam jakieś, jakieś technologie coś tam zrobiły. Być może nie, ale co by było, gdyby tak było? No bo warto sobie zadawać pytania. Warto, no żyjemy w takich czasach, że powiem wam szczerze, że mnie to już nic nie zaskoczy. Oczywiście ja tutaj nie mówię, że tak było. Ja tylko zadaję pytanie hipotetycznie, co by było, gdyby było. Ja tylko przedstawiam sytuację Turcji na arenie międzynarodowej. No, no jest jak jest, no to są fakty. O tym piszą media. O tym piszą media, że Turcja jest skłócona ze Stanami, Turcja jest skłócona ze Szwecją, Turcja jest skłócona z, z Finlandią, że Turcja się nie zgodzi na to, żeby powiększyć NATO. Poza tym Turcja jest NATO, co jest bardzo ważne, co jest bardzo istotne. Turcja współpracuje w Syrii z Rosją, razem tam operują, to też nie jest nikomu na rękę, więc należy sobie dobrze obserwować, szperać w historii, no bo historia dużo mówi, jak sobie wrócimy do historii. No różne były opracowywane technologie. Ja myślę, że oni mają większe możliwości niż nam się wydaje. To, co my wiemy, to, to jeszcze nic. Oni mogą więcej. Oni mogą naprawdę więcej. Jeśli oni już takie rzeczy wymyślili, ci wszyscy wynalazcy, no to myślę, że ktoś już na ten piękny, dla nich szalony pomysł wpadł. A to są tylko moje prywatne spostrzeżenia na ten temat, ale wrócę do tego, od czego zaczynałem. No zobaczcie, no jest, jest paskudna tragedia. Ludzie stracili wszystko w jeden dzień. Media milczą. To znaczy piszą coś tam. Na głównych nie, nie na tych wielkich zdjęciach, bo tam jest pokazany jeden polityk wschodni i drugi polityk wschodni, że tam leją, ale tam to już nie jest pokazane. No bo po co? No po co im jeszcze pomagać? Ten kraj fajnie byłoby, politycznie patrząc, gdyby Turcja się pogrążyła w chaosie, w biedzie, no bo nawet nie mam wątpliwości, że to trzęsienie poniesie za sobą ogromne, ale to ogromne straty finansowe. Ogromne. Tam wiele miast się zawaliło po prostu. Tam tych miast prawie że nie ma, więc będzie w bardzo ciężkiej sytuacji. A poza tym jest coś takiego, że jak jeden z uczniów nie jest grzeczny, no to się mu pomacha paluszkiem. Oj, nie bądź taki, bo cię kara spotka. Wiecie, o co chodzi. Napiszcie, co o tym sądzicie.
Ogólnie tej sytuacji. No i o tej, że tak nie mówi się dużo o biednych ludziach, którzy tam są pod tymi gruzami, że no są państwa, które, którym fajnie pomagać i ja tam nie widziałem, żeby ktoś miał na profilowym jakieś wstawki z, map- z flagą Turcji, że się solidaryzujemy, nie ma jakichś grup gdzieś na Facebookach, że się zbierają zrzutki, zrzutka kropka p l, tego tutaj na zakup jakichś tam bajraktarów to są miliony, ale na zakup jedzenia, ciuchów zwykłych, no to już nie ma. To może te ciuchy, które tam na tej pustyni w Chile, to może zamiast tam wysypywać, wyrzucać, to dajcie tym ludziom tutaj, bo oni nie mają nic, jest teraz zimno. Turcja Turcją, ale jest tam też zima. Pozdrawiam i do usłyszenia, cześć.